Jak się jest na kempingu, to trzeba jeździć wolno i trzeba uważać, żeby się nie zderzać. Jak się człowiek śpieszy, to się diabeł cieszy.
Temu się tak spieszyło na tym parkingu, że wyprzedził drugi samochód, który się rozglądał za miejscem do parkowania. I z rozpędu skręcił tak, że wjechał w jakiś inny pojazd i widzicie skutki. No pół auta się rozleciało. Taka ładna Hondka była. A to walnął go i z przodu, i z tyłu. Z przodu go walnął, z tyłu mu dołożył. Ale to ten łodzioł nerwowy był strasznie, tutaj pędził.